Muszę się przyznać, że w dzisiejszym świecie doświadczenie faryzeusza i celnika to nie jest tylko doświadczenie modlitwy. To jest doświadczenie codzienności. To jest nasza rzeczywistość tu i teraz. Bo popatrzcie na jedną kwestię. Kto z nas nie chce mieć racji? Kto z nas nie chce mieć ostatniego słowa? Po co? Jak to po co? Chociażby po to, żeby zaznaczyć, że to ja, że to moje jest na wierzchu, że to ja mam rację. Wybaczcie mi za dosadność, ale muszę to powiedzieć wprost. Co z tego, że masz rację, jeśli nie potrafisz zaprosić do współpracy? Twoja racja na nic się nie przyda. Jest do wyrzucenia. Popatrzcie na dzisiejszy świat internetu. Właściwie, kiedy weźmiemy jakąkolwiek rolkę, widzimy tam tylko jedno. Ten zaorał tego. Tamten pokazał wyższość nad tym. I co z tego? No nic. Ktoś polajkuje, ktoś coś zmieni. A czy poprzez to dojdzie do spotkania i dialogu? Czy poprzez to cokolwiek ma szansę na zmianę? Kiedy patrzyliśmy dzisiaj i modliliśmy się tą modlitwą wstępną, tam wzywaliśmy, żebyśmy mogli doświadczyć miłości, wiary i nadziei. W dzisiejszym świecie wydaje się, że tego nie ma. Bo gdzie jest miłość, jeśli tyle łez wśród najbliższych? Gdzie jest wiara, jeśli my nawet nie wierzymy we własne możliwości? I wreszcie, gdzie jest nadzieja, jeśli w świecie jest tyle pesymizmu? A popatrzcie, Pan Bóg za każdym razem przypomina i mówi: popatrz, miłość to przede wszystkim przestrzeń dla drugiego. Popatrz, wiara to przede wszystkim zrozumienie siebie, Boga i drugiego. I wreszcie nadzieja to możliwość dojrzałości dla siebie, ale i dla drugiego.
Chciałbym, żebyśmy na tą Ewangelię też popatrzyli przez pryzmat jabłk. Ja, człowiek, za każdym razem, kiedy przychodzę do kościoła, mówię: Panie Boże, to ja tu jestem. Zrobiłem tyle. Popatrz, jaki jestem fantastyczny. Ile ja dla Ciebie robię. Gdzie w tym wiara? Gdzie w tym miłość? Gdzie w tym nadzieja? A Pan Bóg, jak ten celnik przychodzi i mówi: co tak złego zrobiłem? Gdzie popełniłem błąd, że Cię takim stworzyłem, że nie jesteś w stanie współpracować, że nie jesteś w stanie dać przestrzeni dla drugiego, że nie wierzysz w siebie i drugiego i wreszcie, że nie masz nadziei. Dzisiaj Pan Bóg przychodzi do nas i mówi: nie, tu nie chodzi o to, żebyśmy nagle ubrali się w worki pokutne i byli pokutnikami. Tylko chodzi o to, żebyśmy wreszcie zaczęli dojrzewać. Abyśmy pamiętali, że to nie racja zmienia, ale zaproszenie do dialogu. To nie przymus zmienia, tylko miłość. I wreszcie nadzieja to nie jest to, co jest wokół mnie, tylko to, co jest we mnie. To ma emanować. Bo na końcu nie oszukujmy się. Kto z nas zmieni drugiego? No nikt. Nawet jeśli byśmy policjantów sześciu postawili przy każdym, i tak nauczymy się ich obchodzić. To, co zmienia, to miłość. To, co zmienia, to danie przestrzeni, żeby człowiek mógł dorastać. I to, co zmienia, to przede wszystkim zrozumienie samego, że świat nie jest po to, żeby celebrować koniec własnego nosa, tylko po to, żeby w zaproszeniu można było drugiemu podać rękę, drugiemu otrzeć łzę i zrozumieć, że mamy być braćmi i siostrami, a nie wrogami. Amen.